Naszym gościem inspektor doktor Mariusz Sokołowski, były policjant, były rzecznik Komendy Głównej Policji, Katedra Bezpieczeństwa Wewnętrznego dzisiaj na Wydziale Nauk Politycznych i Stosunków Międzynarodowych, Zacny Uniwersytet Warszawski. Kłaniam się, panie doktorze. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Odchodzi generał Jarosław Szymczyk, ma odejść z, z fotela komendanta głównego policji. Pan, który, jak sądzę, wciąż ma policję w sercu i pewnie dobrze wspomina swoją służbę i, i, i ciepło myśli o, o polskich policjantach, o, odetchnie z ulgą, czy pomyśli, że polska policja straciła zacnego oficera?
Trudne pytanie, natomiast z pewnością będę czekał na zmiany, które te przed tą formacją są, bo te zmiany są nieuniknione. I tak jak pan wcześniej wspomniał, ta policja to jest fantastyczna formacja, w której pracowało naprawdę bardzo i pracuje nadal bardzo wielu ludzi. Mimo wszystko formacja, w której, która w ostatnim czasie została bardzo, ale to bardzo osłabiona. I dzisiaj trzeba sobie powiedzieć wyraźnie, że jest to formacja, która zmaga się z olbrzymim kryzysem wewnątrz i na zewnątrz. I to kryzysem wizerunkowym, kryzysem autorytetu samych funkcjonariuszy, kryzysem autorytetu przełożonych, zmaga się z kryzysem finansowym w zakresie szkoleń chociażby policyjnych. No to wszystko niestety może przełożyć się niekorzystnie na nasze bezpieczeństwo i to jest niebezpieczne.
To wszystko jest wina PiSu, Zjednoczonej Prawicy i polityków, którzy decydowali przez osiem ostatnich lat. Czy to jest wina, nie wiem, pokolenia młodych ludzi, którzy trafiają do tej służby, e, trudnych czasów gospodarczych? Co właściwie leży u podłoża tych kłopotów?
Te ostatnie osiem lat to niestety, ale no takie kolejne kroki w kierunku dewastacji tej formacji. Jest to działanie, które ja, które ja przypisuję politykom ostatnio rządzącym, politykom, którzy decydowali o tym, że policja stała się bardzo upolitycznioną formacją i to jest jej dzisiaj główny problem. Upolitycznioną dlatego, że po pierwsze wymieniono bardzo dużą część kadry kierowniczej już na przełomie roku dwa tysiące piętnastego dwa tysiące szesnastego. Przypomnę, że z komend wojewódzkich odwołano praktycznie wszystkich komendantów wojewódzkich, odwołano większość zastępców komendantów wojewódzkich. Przesunięto wielu komendantów powiatowych, rejonowych, miejskich, ich zastępców. Zmiany dotknęło nawet naczelników w komendach powiatowych i co ciekawe, bardzo często podstawą do tych zmian albo podstawą oceny funkcjonariuszy, którzy zajmowali kierownicze stanowiska, było to, czy dany człowiek żyje dobrze z określonym politykiem lokalnym, czy też nie. I to jest przerażające, trzeba powiedzieć, bo mieliśmy do czynienia z pewną oceną, która wcześniej nie miała miejsca. Dla policjantów, którzy Dla policjantów, którzy służyli wtedy w, i, i do tej pory służyli w jednostkach policji, dla wielu przełożonych był to czytelny sygnał, że oto lepiej żyć jest z politykiem, warto jest lepiej żyć z politykiem lokalnym, aniżeli, aniżeli z przełożonym służbowym, aniżeli podporządkowywać się swojemu przełożonemu służbowemu, od którego niewiele znaczy jego awans. Natomiast Jeśli chodzi o to, co działo się w policji, no to proszę zobaczyć także używanie policji do wielu takich działań, których policja niestety, ale mówię dzisiaj, myślę, że się wstydzi. Wstydzą się tego także funkcjonariusze, którzy w niej pracują. No i czasami śmieją się z politowania, czasami śmieją się z zażenowania, czasami śmieją się, jest to śmiech, który towarzyszy właśnie wstydowi, który pojawia się u tych funkcjonariuszy, bo różnego rodzaju zabezpieczenia, różnego rodzaju akcje, na które ich wysyłane, wysyłano, no nie powinny mieć miejsca, a były one podyktowane najczęściej tym, żeby przypodobać się osobom, które nadzorowały policję z politycznego ramienia.
Ale rozumiem, że to jest też taka wiedza, którą pan ma z rozmów z czynnymi funkcjonariuszami, tak? Pan słyszy to od nich, od tych ludzi, którzy są dzisiaj w służbie.
Tak. Tak, w trakcie rozmów z wieloma policjantami wyłania się właśnie taki, taki obraz. Oni też czekają na, na zmiany z utęsknieniem, muszę powiedzieć. Pamiętajmy, że policjanci są osobami, które mają, reprezentują różne poglądy polityczne i kiedy przychodziło nam obserwować różnego rodzaju zmagania osób będących za jedną stroną sceny politycznej, czy drugiej, czy drugą stroną, a policjanci musieli być pomiędzy tymi osobami, to mieliśmy do czynienia z, to mieliśmy do czynienia z tym, że ci funkcjonariusze bardzo często w ogóle nie byli po żadnej stronie konfliktu, albo też identyfikowali się nawet z tą stroną, która nie była stroną rządzącą, ale oni nie mogą wyrażać swoich poglądów. Oni muszą wykonywać swoje zadania. Pytania, kto i jakie zadania im przydzieli i w jaki sposób te zadania będą wykonywane. To jest istotne.
Wizerunek to jest jedno, ten spadek zaufania społeczeństwa do policji to drugie, to wszystko obserwujemy, to rzeczywiście bolesne i bolesne fakty, które mają miejsce, ale być może takie kluczowe rzeczy, takie najbardziej wstrząsające i konkretne, to są bardzo konkretne sytuacje, zwłaszcza te tragiczne i dramatyczne. No mnie szczególnie dotyka to, co się wydarzyło z czternastolatką z Andrychowa. Jak pan interpretuje tę sytuację? Czy tam zawaliły procedury, czy tam była niefrasobliwość konkretnych ludzi, którzy byli akurat w, tej, w, te, w tym momencie na służbie, przyjmowali to zgłoszenie rodziny? Co, co tam tak naprawdę nie zagrało? Skończyło się to absolutnie tragicznie śmiercią dziewczynki pół kilometra od komisariatu, którą spokojnie można było uratować.
Ostatnie wypowiedzi Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie pokazują, że jednak jakichś nieprawidłowości się dopatrzono i myślę, że coraz bliżej jesteśmy pewnego, pe, pewnego wniosku, że mieliśmy do czynienia z rutyną policyjną. Rutyną, która być może niestety doprowadziła do niewłaściwej oceny tej sytuacji i niewysłania policjantów w tym czasie, kiedy trzeba było ich wysłać w to miejsce, gdzie powinni się znaleźć i niewykorzystania tych środków, które mogły były być wykorzystane. Ta rutyna niestety to jest tak, że to, o czym wspominałem na samym początku, to jest efekt Braku środków na właściwe szkolenie funkcjonariuszy. Jeżeli tej rutyny będzie więcej, to ci policjanci oczywiście będą działać zgodnie z pewnymi procedurami, w zakresie tych procedur, ale będzie mniej empatii, mniej wyczucia i mniej spojrzenia na sprawę indywidualnie. A na tym polega praca policji. Zaginięcia, które są zgłaszane w jednostkach policji, naprawdę są zaginięciami bardzo, o bardzo różnym charakterze i bardzo w różny sposób można je zakwalifikować. Bo z jednej strony mamy zaginięcie, które może być przestępstwem, związane z przestępstwem, gdzie życie, zdrowie dziecka jest zagrożone. Możemy mieć do czynienia z sytuacją, kiedy trzeba użyć no, chociażby child alertu, informując na przykład za pośrednictwem Wirtualnej Polski, że mm, takie dziecko jest poszukiwane, a z drugiej strony możemy mieć do czynienia z przypadkiem kolejnej ucieczki osoby, która W, w, uciekała już niejednokrotnie i wielokrotnie była także od, była już odnajdywana. Ale pomiędzy tymi dwoma obrazami jest naprawdę całe spektrum różnego rodzaju sytuacji i one wiążą się także z dużym spektrum działań policyjnych. Pytanie, jak to, jak te wstępne informacje ocenił dyżurny, jak zadziałał, jakie środki podjął i czy one były wystarczające w, w, w danej sytuacji, czy też były wymagane w, w danej sytuacji. Dzisiaj znowu pozostaje nam wiele pytań, na które myślę, że odpowiedzą służby wewnętrzne w policji, służby kontrolne. Dlaczego nie wysłano policjanta z, z psem? Dlaczego nie skorzystano z możliwości lokalizacji tej osoby na podstawie chociażby logowania telefonu komórkowego? Więc to są pytania, na które my jeszcze musimy sobie odpowiedzieć, a odpowiedzi na razie nie znamy. I no, niestety opieramy się tylko i wyłącznie dzisiaj na tym, co znam, wiemy z, publicz- z publicznego przekazu.
To taki nawias tylko, bardzo konkretny, dygresja szczegółowa. Może pan nie znać tych szczegółów, ale jeśli pan zna i zechciałby się podzielić, jak długo, może pan pamięta, jak długo trwa e, zlokalizowanie telefonu komórkowego? Od takiego momentu, że ktoś o to prosi, zgłasza, dyżurny decyduje, dobrze, to jest uzasadniona prośba, ja takie zapytanie wysyłam, rozumiem, że to się w komendzie wojewódzkiej robi. Ile to, jak, ile czasu to może trwać?
Nie, nie, to jest, to jest inaczej, to inaczej działa. Jest to pewnego rodzaju urządzenie, którym policjanci dysponują, będąc w, w określonym terenie i w zasięgu działania tego urządzenia ono wyświetla, jakie telefony logują się w tym miejscu i wtedy policjanci docierają do sygnału konkretnego telefonu. Co, co istotne, to to, żeby takie urządzenie było w posiadaniu funkcjonariuszy, bo pamiętajmy, że być może komenda, której, w której to zaginięcie było, takiego urządze, takim urządzeniem nie dysponowała i musiałoby je ściągnąć z komendy y, wojewódzkiej, co także jest możliwe. Ale to też pokazuje, że chociażby jeżeli chodzi o środki, które powinny być przeznaczane na policję, to tych środków powinno być więcej i być może w przypadku zaginięć takich urządzeń powinno być więcej i częściej powinny być wykorzystywane. No to jest element do, element do, przy, taki problem do przedyskutowania w samej policji, po to, żeby można było, po to, żeby można było w sytuacjach, kiedy potrzebna jest pomoc, tę pomoc ludziom nieść.
No, mhm.
Policja w ogóle musi, policja w ogóle musi zmienić swoje podejście w dużej mierze z policji tej, która jest w tej chwili, policji, która czasami jest taką um, nastawioną na, nastawioną na wykonywanie poleceń, policją zabezpieczającą się bardzo, na policję, która jest empatyczna, która wychodzi do przodu, która odpowiada na oczekiwania obywateli. Takiej policji myślę, że wszyscy oczekujemy.
No dobrze, to spróbujmy konstruktywnie podejść do momentu, w którym się znaleźliśmy i zastanowić się wspólnie, co w pierwszym rzędzie należałoby zacząć robić, by nie tylko wizerunek policji, to także naprawić, ale rzeczywiście taką pragmatykę służenia obywatelom zmienić, żeby, żeby się ludzie czuli bezpiecznie, żeby rzeczywiście bezpieczniejsi byli. Nie wiem, czy pan widział te najnowsze doniesienia, to chyba Radio R M F F M informuje o trzech granatnikach w gabinecie komendanta głównego, jakiś alkohol tam się pojawił. Rozumiem, że przede wszystkim to te granatniki trzeba by wynieść i z alkoholu też zrezygnować. Pół żartem, pół serio. To jest pytanie tak naprawdę o mm, autorytet na samym czele formacji, tak? To, to byłby pierwszy krok, postawienie kogoś takiego na czele policji?
No już pan odpowiedział na pytanie, na które ja na samym początku, na samym początku o tym wspomniałem, że policja potrzebuje odbudowania autorytetu. Więc potrzebna jest na czele formacji osoba, która swoim przykładem, swoją charyzmą, swoim wpływem na innych przełożonych służbowych przy odpowiednim doborze doprowadzi do tego, że policjanci na dole będą czuli inne oczekiwania ze strony swoich przełożonych. Będą wiedzieli, że, za, że dla danych ludzi warto w odpowiedni sposób pracować. Będą myśleli o tym w ogóle, żeby w tej formacji pozostać. Proszę zobaczyć, że także problemem, przed którym w dużej mierze stanie obecne kierownictwo policji, to jest problem odejść ze służby i braku chętnych, którzy chcieliby tę, tę służbę uzupełnić. Dzisiaj ten wakat jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie, chyba najwyższym od roku dziewięćdziesiątego, kiedy powstała policja w trzeciej R P. I dzisiaj to się przekłada na to, że tych policjantów nie ma. Jeśli wrócimy do sprawy Andrychowa, to być może, być może jest tak, czego no nie, nie, nie wiemy do końca, ale może się okazać, że tam dyżurny być może nie miał kogo wysłać, bo być może nie było tam tylu funkcjonariuszy, którzy, których można byłoby uruchomić do tej, do tej akcji. Więc y, trzeba będzie uzupełnić braki kadrowe, trzeba będzie spowodować, żeby ludzie, którzy chcą odejść z tej służby, żeby z niej zostali. Autorytet y, nowego szefa, autorytet osób, które będą kierowały policją, myślę, że sprawi, że część osób wartościowych powróci do tej formacji, zechce powrócić do tej, do, do tej formacji i dalej dla niej pracować, tak jak to było, tak jak to było kiedyś.
I to, co jeszcze jest także, bo to jest autorytet, to jest jedno, ale to, co jest jeszcze ważne, to jest to właśnie odpolitycznienie, o którym też wspominałem na samym początku. Dzisiaj chyba my wszyscy, albo większość społeczeństwa uznaje policję jako tę, która działała bardzo często na życzenie partii rządzącej, która zabezpieczała miesięcznicę, która nie pilnowała pomnika smoleńskiego, która pilnowała pewnego domu na warszawskim Żoliborzu. I ludziom to się nie podobało, bo okazywało się, że w sytuacjach, kiedy ci policjanci byli potrzebni w innym miejscu, to ich brakowało. Więc my musimy także doprowadzić dzisiaj w naszym państwie do tego, żeby ta policja uległa bardzo dużemu odpolitycznieniu, tak aby nigdy już więcej policja, politykom nie przychodziło do głowy, żeby te swoje ręce polityczne w tę policję wkładać.
No.
Nadzór polityczny to jedno, ale realizacja zadań przewidzianych prawem i procedurami policyjnymi to drugie.
Mhm.
I to politycy, z tego politycy muszą sobie zdawać sprawę.
No tak, no ale to, to rozumiem, to jest kwestia pewnej odpowiedzialności decydentów, akurat konkretnych polityków, którzy mogą o tym decydować tak albo...
Ona musi być, panie redaktorze.
Słucham?
Ale ona musi być, tak czy inaczej. I to trzeba uświadamiać tym ludziom.
Tak.
Żeby nie było tak, że na miejsce jednych przychodzą drudzy, którzy mówią, nie, teraz to my będziemy was wykorzystywać w taki sposób.
No właśnie.
Tu chodzi o to, żeby ten policy-, ten komendant poszczególny na różnym szczeblu nie bał się tego, że zostanie zwolniony, bo politycznie komuś nie będzie podobała się jego, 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 jego decyzja.
Jasne, jasne. Zazdroszczę, panie doktorze, wiary w klasę naszej klasy politycznej. Ja akurat zupełnie tego nie mam.
Ja nie, niekoniecznie mam taką wiarę, natomiast uświadamiam tym ludziom, że, że mieszanie polityki z policją nie przynosi niczego dobrego dla nich samych, dla tych polityków, bo proszę zobaczyć, dzisiaj mówimy o tych politykach, którzy rządzili, którzy myślę, że w dużej mierze mogą czuć się odpowiedzialni za to, że mówimy o tak słabej kondycji polskiej policji.
Okej.
Po drugie, jeśli ci politycy myślą rozsądnie, to powinni myśleć o tym, że oni robią dzisiaj, ci rządzący w szczególności, albo ci, którzy będą rządzić, że czynią to dla państwa, dla społeczeństwa. Takie są, tak, tak to powinno wyglądać. A osłabianie policji nikomu nie, nie służy, nie służy przede wszystkim nam jako społeczeństwu.
Mhm. No.
Wspomniana bardzo mała liczba funkcjonariuszy na ulicy być, być może bardzo szybko przełoży się na to, że będziemy mieli więcej włamań, więcej sytuacji niebezpiecznych, bo świat przestępczy nie znosi próżni. A nie chciałbym, żeby, i myślę, że nikt z nas nie chciałby, żeby odrodziło się to, co było w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy, jak być może pan pamięta, mieliśmy do czynienia z sytuacjami, kiedy samochody trzeba było zabezpieczać specjalnymi laskami na kierownicach, kiedy trzeba było montować kraty w, w, w oknach. Lepiej, żeby ta policja była silna, żeby była dobrze wyszkolona, dobrze wyposażona i żeby w ogóle była na, na ulicach i w jednostkach policji.
Dobrze, to prawda. Tylko teraz tak, próbuję się wczuć w sytuację naszych widzów, którzy oglądają teraz naszą rozmowę i sobie myślą tak, no pewnie, że pracuje w jakiejś tam firmie, myśli sobie widz I pewnie, że dobrze byłoby, żeby ten prezes, który jest daleko ode mnie, wysoko gdzieś tam na stanowiskach, na tym kolejnym piętrze, żeby po prostu nie przynosił obciachu firmie, w której ja pracuję. To jest ważne, dobrze, ale ważniejsze jest, tak szczerze mówiąc, od tego prezesa to, ile ja zarabiam, jaka jest moja pensja i czy ja się dobrze w tej robocie czuję, czy ja ją lubię. Może to ostatnio akurat trochę najmniej w tym kontekście, ale też to ważne. No i to jest pytanie o pieniądze, prawda? Żeby ci ludzie na tych komisariatach po prostu za niełatwą robotę, za łażenie po chodnikach w mrozie, patrolowanie, jeżdżenie samochodami, robienie niewdzięcznej roboty, pracowanie na komisariatach, które może nie są, mówiąc delikatnie, idealnie wyposażone, więc to nie, to nie są szczególnie przyjemne bardzo często warunki pracy, służby w zasadzie, żeby oni dostawali konkretne pieniądze. Jak to zmienić, kiedy wszyscy mówią czasy trudne i każdy powinien mieć więcej pieniędzy? No nie da się każdym dać więcej.
W ostatnich latach to, co trzeba przyznać, że poszło więcej pieniędzy na uposażenie funkcjonariuszy i ono wzrosło. I dzisiaj to uposażenie już nie wygląda tak źle, chociaż oczywiście w, w kontekście tego, jak wygląda rynek pracy, lepsze uposażenie to większa zawsze liczba chętnych do tego, żeby w tej formacji pracować. Natomiast też niestety, ale to jest od lat i to nie tylko od ośmiu, ale także poprzednich lat, które były w, w Polsce, na tej policji bardzo często oszczędzano. Policja jest olbrzymią, olbrzymim pracodawcą. Chyba jest to największy pracodawca w Polsce, bo to jest ponad sto tysięcy etatów mundurowych, około dwudziestu pięciu tysięcy etatów cywilnych. I jakikolwiek wydatek w przeliczeniu na jednego nawet pracownika, na jednego funkcjonariusza w skali budżetu robi olbrzymie, olbrzymie kwoty. Bardzo wielu ministrów finansów na przestrzeni lat opowiadało się przeciwko zwiększaniu tych kwot. Raczej cięto, raczej robiono oszczędności na, na, na policji, a to doprowadziło chociażby do tego, że dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, kiedy szkolenie zostało bardzo skrócone, kiedy szkoły policji nie działają tak jak, ta, tak, tak jak kiedyś, że um, przestawiono um, szkolenie policjanta na tak zwane doskonalenie zawodowe, czy też, dos-, czy też samo doskonalenie, licząc, że policjant sam będzie podnosił swoje kwalifikacje, co jest, trzeba dzisiaj przyznać, fikcją. A to wszystko potem sprawia, że właśnie w, w grę wchodzi rutyna, że policjanci zapominają o pewnych rzeczach, że nie, nie, nie doszkalają się, nie przypomina im się wielu elementów ich służby. No i potem pojawiają się takie sytuacje być może jak ten, który był w Andrychowie, czy ten, który mieliśmy ostatnio we Wrocławiu. I takich sytuacji jest niestety znacznie, znacznie więcej. Na policji nie powinno się oszczędzać. Policjanci powinni dobrze zarabiać, powinni być dobrze wyposażeni, bo to tak naprawdę oni dbają o nasze bezpieczeństwo, coś, co jest dla nas niezmiernie ważne. Nie tylko to bezpieczeństwo zewnętrzne, na które idą duże pieniądze i słyszymy o tym w ostatnich latach, ale także bezpieczeństwo wewnętrzne, czyli to, co dzieje się u nas za oknem, to, co dzieje się za moim domem. Bo myślę, że każdy z nas chciałby, że kiedy chciałby Być przekonanym, że kiedy będzie potrzebna pomoc tego funkcjonariusza, kiedy zadzwoni pod ten numer dziewięć dziewięć siedem, to ten patrol zjawi się bardzo szybko, będzie pomocny i będzie działał, a nie, że będę czekał na ten patrol po kilka godzin.
Ostatnia rzecz, jeśli mogę prosić o krótką stosunkowo odpowiedź, bo nasz czas w zasadzie się skończył. Albo tak, my z dnia na dzień nie sprawimy, że na przykład w przyszłym tygodniu będzie więcej pieniędzy na szkolenia w polskiej policji, prawda? To nie są proste decyzje, nie da się tego tak po prostu zrobić. Ale pan, z pańskim unikatowym doświadczeniem, po pierwsze byłego policjanta, po drugie człowieka, który w policji odpowiadał za wizerunek, czyli za P R, jaki da, udzieliłby pan takiego, wie pan, taki pro tip dla nowego ministra spraw wewnętrznych i administracji? Co mógłby stosunkowo łatwo, jakiś taki, nie wiem, soft decyzja, stosunkowo łatwo zrobić on albo człowiek, którego on wybierze na komendanta głównego policji, co by mogło tak trochę z dnia na dzień już odrobinkę ten wizerunek zmienić, odwrócić, co by sprawiło, że ludzie zrozumieją, policjanci sami, obywatele, no idzie ku dobremu. No dzisiaj się właściwie nic nie zmieniło, ale widzę, że jest dobry kierunek. Co, co, co spec od P R-u by doradził w takiej sytuacji?
Po pierwsze, nie, tutaj nie ma prostego, prostego rozwiązania, bo wizerunek to jest coś, co odbudowuje się naprawdę bardzo, bardzo długo. Natomiast takim pierwszym krokiem, pierwszym sygnałem ważnym dla funkcjonariuszy będzie powołanie odpowiedniej, właściwej osoby na stanowisko komendanta głównego policji, osoby, która da nadzieję tym policjantom i oni powiedzą, dobrze, wraca na przykład coś, co kiedyś było w tej formacji. I to będzie chyba dzisiaj jeden z najważniejszych kroków. A potem jak ten człowiek będzie postępował, w jaki sposób działał, jaki plan naprawy tej policji przyjmie, no to myślę, że to jest, to wymaga no, bardzo poważnego, bardzo poważnej dyskusji, bardzo, no, i to, i to jest naprawdę działanie bardzo, bardzo długie.
Inspektor doktor Mariusz Sokołowski, były policjant, były rzecznik główny Komendanta Głównego Policji, dzisiaj Katedra Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Wydział Nauk Politycznych i Stosunków Międzynarodowych, Uniwersytet Warszawski. Kłaniam się, dużo zdrowia. Dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.